Rynek suplementów już zaczyna powoli cywilizować się. Jest to zarówno wynik, że tak powiem, potrzeby, którą producenci sami dostrzegli i starają się w ramach tak zwanych autopoprawek różnych robić, bo opakowania, wiele opakowań było po prostu no, sugerujących działania lecznicze suplementów, ale również w wyniku nacisku władz, które też zażądały jakby i wzięły na warsztat przez zmianę pewnych zapisów w ustawie o żywności i żywieniu. Jak ta ustawa będzie wyglądała, nie wiemy, zobaczymy, bo na razie projekt został, że tak powiem, poddany pod dyskusję. Ja myślę osobiście, że rynek suplementów powinien być uporządkowany po to, żeby ludzie kupowali to, co im jest potrzebne, a nie tylko to, na co jest reklamowane. No do pacjenta można docierać w różny sposób. Reklamę mogą sobie pozwolić tylko niektóre firmy, bo te, które mają, że tak powiem, większe możliwości finansowe. Natomiast myślę, że tutaj jest duża rola pracowników apteki, farmaceutów, techników farmaceutycznych, żeby ich wiedza pomagała pacjentowi w doborze czy w wyborze tych leków.